Cześć, witajcie na kanale Grzegorz Maser Wawro. Kolejna odsłona z serii na mojej playliście Projekt Tandem MTB. Dzisiaj taki trochę mieszany ten unboxing, ponieważ już zobaczycie rzeczy, które pokazywałem, między innymi, znaczy głównie rączki. Nowa kierownica, ponieważ ta, którą pokazywałem Wam w jednym z poprzednich odcinków, została wymieniona na inną, więc też Wam pokażę. I zupełnie nowy zakup, mostek firmy polskiej BBC, tej firmy, której jest kierownica czy kierownica te z poprzedniego unboxingu. No cóż, mostek jak mostek, może od mostka zacznę. Mostek, czyli wspornik kierownicy, w tym już nowocześniejszym rozmiarze, to znaczy tutaj standardowo na 1,1 cala, jeśli chodzi o rurę widelca, prawda? Natomiast tutaj jest właściwa średnica 35 mm, tak się teraz coraz częściej robi ze względu na większą sztywność i wytrzymałość kierownicy w tym rozmiarze, ale jest też w środku redukcja ta czerwona, która, no gdyby ktoś jednak chciał włożyć sobie kierownicę w standardowym rozmiarze, czyli 31,8, to dzięki tej redukcji można też to zrobić. Więc kupiłem go w sklepie GoRide, 169 zł, jakiś tam drobny rabat dostałem. Panowie bardzo fajnie, mili, uprzejmi i pomocni, także zdecydowanie ten sklep polecam. To jest dobrej klasy mostek, cięty zdaje się CNC, tu są jakieś laserowe te napisy, to laserowo jakoś są te rysunki nanoszone. Bardzo dokładnie zrobiony, bardzo precyzyjnie. Zerowy kąt. No coś musiałem kupić, ja nie bardzo w tych nowoczesnych się orientuję, nowoczesnych tych geometriach na kołach 29, ponieważ kiedy ja jeździłem, to jeszcze było 26 i wtedy te mostki były dłuższe, 80, 90, 100, 110 i był ten kąt do góry 6-10 stopni czy więcej. Natomiast teraz widzę, że są 40, 50, 60 i kąty są 0, czasami są 5 stopni. Więc kupiłem coś na początek. Prawdopodobnie będę musiał jeszcze ze 2-3 kupić, żeby dla różnych kierowców dopasować, móc dopasować, podobnie jak w rowerze szosowym. Więc to jest mostek. Ja go zaraz nakręcę na tą kierownicę, dlatego to wszystko wziąłem. To jest kierownica Akcent. Nie wiem tutaj, czy coś jest napisane, ale to jest Akcent karbonowa. Ona jest trochę lżejsza niż... Tutaj coś jest chyba. Ona jest lżejsza niż... Może tak. Niż tamta, ale jest też krótsza, 750 mm ma. Ale tamta prawdopodobnie pójdzie do przycięcia. No i tu jest standardowy 31,8 średnica i właśnie z tego powodu tą kierownicę musiałem wymienić, ponieważ no jest to, to znaczy mocowanie na kierownicę tylnią zostało zmienione, a konkretnie miała być rura 1,1 cala, do której miałem właśnie tego typu mostek mocować, ale pan Bogdan Kondej stwierdził, że zrobi mi takie freeride'owe, czyli taki mostek, no taki jakby z dwoma takimi oczkami, mocowany na 4 śruby bezpośrednio do widelca. On tam taki system zrobił to do tej rury poziomej dla pasażera w tandemie. Dopiero to zobaczycie, jak przyjdzie, bo teraz trudno mi jest to Wam wytłumaczyć. No i tam on ma taki ten system na 31,8, dlatego tamtą kierownicę oddałem, a tą zostawiłem. Ja sobie przy okazji pomyślałem, że no, rozpakuję, ale też jednocześnie te rączki założę do tej kierownicy. To sobie tu są jakieś zipy, więc trzeba to rozciąć, prawda? Moim niezawodnym Victorinoxem. Zipy, proszę bardzo. Jeden poszedł. Dobra. I teraz trzeba pewnie będzie drugi. Prawda? Także.
No, twardy jest ten sprzęt. Zwłaszcza jeśli się nie tą stroną tnie, co trzeba, prawda? To są konsekwencje ślepoty. No, no takie pierdoły czasami idą najtrudniej, wiecie? O, poszło. Także wszystko jest ok. Tak wygląda kierownica. Ładna, karbonowa. Akcenta. Akcent robi dobre kierownice. Kali twierdzi, że bardzo dobre. Więc nie ma też co. Kosztowała 440 zł. Nie ma co szaleć. Także i teraz nałożę na nie te chwyty, które znacie z poprzedniego unboxingu. Także będzie komplet. Zapomniałem sobie wziąć tą drugą kierownicę. Chciałem na nią nałożyć mostek. Zobaczę. Albo nie będę tego robił, albo pójdę zaraz po nią i właśnie nałożę. Więc to już są takie, słuchajcie, końcówki. Oczywiście czekam na ten scyzoryk, trzeba złożyć. Czekam na ten już właściwy, na tą właściwą, że tak powiem, <laughs> przesyłkę, najbardziej właściwą, czyli na ramę wraz, ona przyjdzie wraz z tym, ze sztycami i też z czym jeszcze przyjdzie? Ze sterami i ze sztycami, ze sterami i z czymś jeszcze przyjdzie, zapomniałem. A, z piastami do tego, z piastami do roweru szosowego, tak? Tak jest. Tu jest śrubeczka. A, przepraszam, coś mi dzisiaj nie idzie, wiecie. Aha, tu jest śrubeczka, dobrze. Jeśli wziąłem właściwy klucz, to powinno się udać. Mhm. Chyba że wziąłem niewłaściwy klucz. O, niewłaściwy. Także Podobnie jak tam. Sprawa jest prosta. Trzyma się, nie można zbyt mocno tego robić, ponieważ to jest karbon. Tam oczywiście jest jakaś wartość w newtonach podana, więc tam będę się do tego stosował. Mam klucz dynamometryczny, więc nie będzie problemu. Ale sobie założę, a co mi tam zależy, nie? Kierownica z nowymi chwytami będzie, także o, nie za mocno, a nie, jeszcze troszeczkę. Jeszcze się trochę rusza. Także, więc powiem tak, już nie mogę się oczywiście doczekać, ale cóż, no, trzeba być cierpliwym. W zasadzie, kiedy kupiłem ten mostek dzisiaj, tam Jareczek oczywiście, który miał mi załatwić linkę taką odpowiedniej długości do przerzutek, obiecał, że to już będzie po chyba 2 miesiącach, ale na razie jeszcze nie ma. Dobra, nie ma sensu tego mocniej robić. No więc tak będzie wyglądać sobie kierownica z chwytami. Dobra. Teraz sobie pójdę po kierownicę drugą i jeszcze założę mostek, także za chwilę wracam. Jestem ponownie. To jest ta kierownica, którą w pierwszym unboxingu z kierownicami miałem, czyli firmy BBC, tej, której mostek dzisiaj kupiłem. Ona jest ewidentnie grubsza, zobaczcie, porównajcie sobie, prawda? To jest 35, to jest 31,8, ta na dole. No i też jest dłuższa. O, kiedy tak złapię, to zobaczcie. No, tu jest tak równo, a tu jest taka różnica. No ta jedna będzie przycięta. Zresztą ona nie musi być przecież takiej samej długości, prawda? Założę teraz ten mostek. Muszę rozkręcić i założyć redukcję, znaczy ściągnąć redukcję i założyć mostek, tak? Dobrze, zobaczmy, czy trafimy z kluczykiem. Myślę, że to może być ten. Ale czy to jest ten, to się okaże. To jest tak, tu jest redukcja, czyli... Proszę bardzo, idealnie. Trafiłem. Aha, wy nic nie widzicie. Dobra, teraz Kiciuś tu idzie. Mam nadzieję, że Kiciuś nie będzie tu nic kombinował. Kiciuś, nie kombinuj. Dobrze. Zostaw.
Kiciuś się domaga mięsa. Mięska. Codziennie moje koty dostają surowe mięsko i najczęściej jest to albo wołowina, albo jakiś indyk, albo kurczak. No, redukcja nie schodzi. Być może trzeba to... Nie licz tej rączki, kotku. No właśnie, przepraszam was, ale odejdź sam sobie. Odejdź, bo zasłaniasz obiektyw. Przepraszam. Zostaw to. No i kotek się po prostu domaga, no kotek się domaga w najnormalniejszy sposób jedzonka, prawda? Przepraszam, no multitool to nie jest najlepsze narzędzie do takich rzeczy, no ale co zrobić, nie? Tak trzeba to odkręcić. Więc to tyle. Dobra. Chwalili, że jest to podobno najlepszy multitool na świecie. Może jest najlepszy, jeśli chodzi o wytrzymałość, rzeczywiście jest trudny do zajechania, ale żeby był bardzo poręczny, to ja nie powiem. Jest ten Crank Brothers, czy jakoś, nie pamiętam, ale no cóż, no rzeczywiście jest dość twardy. Trudno zniszczalny, prawda? Także tak. I słuchajcie, myślę póki co o trzecim tandemie już, jeszcze tego nie skończyłem. Chciałbym mieć ostatecznie 3 tandemy. Kiedyś miałem 4 rowery, w tym jeden taki miejski, który zrobiłem na ramie Author Basic. A ponieważ już sam jeździć nie mogę, to raczej no, czy taki czwarty, tak zwany wół roboczy już mi nie bardzo będzie potrzebny. I cóż, no więc 3 mi wystarczą. Taki szosowy, górski jak ten, który teraz robię, i jeszcze trekkingowy, nie? No więc jeśli się dogadam z panem Kondejem, to jeszcze mi zrobi może jedną ramę. On się chce wycofać z biznesu. Jest to jakby ostatnia szansa. Nie ukrywam, że no, gdyby ktoś miał robić, to wolałbym, żeby on to robił, ponieważ on ma doświadczenie z tandemami. Od 30 lat robi te ramy. Więc no, mam nadzieję, że uda mi się go jeszcze przekonać. Proszę bardzo. Odkręciliśmy. A, to jest taka redukcja, widzicie. To nie jest taka sobie redukcja, tylko to jest taka redukcja, którą trzeba jakoś pewnie stąd odkręcić. Podejrzewam.
Albo jakoś wycisnąć, bo nie potrafię powiedzieć. To odgłosy, które słyszycie, to jest kicia. No i dobra, i teraz pytanie za 100 punktów. Gdzieś tutaj powinno się to przykręcać, ale gdzie? Trafiliśmy na jakiś problem. A zobaczmy tą drugą część. Tak. No i zabijcie mnie, ale ja nie wiem, jak to się robi. No, śrubka nie spadła. Dobra. Słuchajcie, no wymiękam to. Czerwone to jest redukcja i jak to się trzyma tutaj, to ja nie wiem. Czy to trzeba jakoś podważyć? Spróbujmy, ale nie chciałbym tego uszkodzić, więc postaram się to robić delikatnie. Mam tu jakieś takie narzędzie typu płaski śrubokręt. No i powiedzcie mi, jak ja mam to teraz tutaj... O, chyba poszło. Widzicie, jaki spryciarz jestem? Proszę bardzo. To poszło. I tutaj musi być jakoś podobnie. Byle to z wyczuciem zrobić. Tak. I przy okazji śrubek nie pogubić, prawda? To jest całkiem przydatna rzecz, śrubki. Dobra. Może to... Nie chciałem porysować, wiecie, czyli może to ścisnę ręką masażysty. Nie, nie chcę pójść. Wiem, jak to zrobię. Tu z tej strony trzeba to będzie podważyć. O. Jakoś tutaj to powinno. Z jednej strony to bardzo dobrze, że to jest tak ładnie spasowane. Z drugiej strony jest to troszeczkę problematyczne, prawda?
No dobra. Ci, którzy oglądali unboxing z korbą, mieli pewnie ubaw, bo trochę się tam namęczyłem i teraz dzisiaj znowu, no ale trudno, no tak się to... Dobra, wiecie co zrobię inaczej? Wyciągnę te śrubki, bo one mi przeszkadzają. Śrubki nie uciekną. O. I teraz będę mógł to sobie zrobić bez problemu. Dobra, spróbujmy tutaj na przykład. Nie. No, tu nie będzie widać nawet jak coś pójdzie nie tak. No taka głupota, nie? O, może tu złapać jakoś. O, właśnie. O, jest dobrze. No cóż, trzeba było tylko ścisnąć mocniej. Dobra. To jest już niepotrzebne. To są redukcje. Dobra. To jest też już możemy zamknąć. I wracamy do naszego mostka. Prawdopodobnie to był ten klucz. Gdzieś tu były śruby. Nie. To był większy. Także to był ten. Ok. No. Tak robi ślepy. Jak lepiej wiedziałem, trochę szybciej te rzeczy robiłem, ale generalnie radzę sobie. To jest kierownica, to jest mostek, nie? No. I to powinno tu pasować. Tak. Tak. Proszę bardzo. I teraz śrubeczki lecimy. O, raz, dwa, trzy. I gdzieś tu była czwarta. Gdzieś tu była i pewnie gdzieś jest. O, jest czwarta.
Proszę, oczywiście przykręcę to symbolicznie. Nie ma sensu się tu bardzo z tym cyrtolić. Prawda? O. Zawsze się takie śruby, jakbyście nie wiedzieli, na krzyż przykręca, albo tak, no niekoniecznie na krzyż, ale żeby jednej śruby nie dokręcać na maksa i potem kolejnej, tylko stopniowo, nie? Dobra. Także o, mniej więcej to powinno być na równi, ale o tak, dobra. Tak jakoś. Więc teraz to lecimy. Tak jest. Także najczęściej to się około 5-6 newtonów dokręca takie śruby. Chcę Wam pokazać po prostu, jak to będzie wyglądało, nie? Ta kierownica na tym mostku. No i tyle, nie? Dobra. Tak, jeszcze tu złapiemy, żeby nic luźno nie latało i no i zaraz to będzie zrobione. No mniej więcej. Bardzo ładnie ten mostek, podoba mi się, fajnie zrobiony jest. Wszystko jest jak trzeba. Waży koło tam chyba 150 gram. No nie jest to długi mostek, proszę bardzo. Przykręciłem bez redukcji tej samej firmy mostek, co i kierownica w zasadzie, o. To tak będzie, nie? Tu będzie mostek, tu kierownica, proszę bardzo. No, wygląda fajnie. Więc tak. Co przybyło? Przybyła kierownica. Nowa kierownica, stara oddana, akcenta, chwyty założone były. Tak naprawdę przybył tylko mostek nowy. Kolejna niezbędna część do projektu Tandem. Chwyty bardzo ładne, myślę, że będą bliskie kolorowi ramy. No, także na dzisiaj to chyba tyle. Dziękuję za cierpliwość ci, którzy wytrzymali do końca. Takie proste rzeczy, no to rzadko, ale czasami sprawiają problemy, jak się nie widzi. Więc jak wyjęcie na przykład redukcji, <laughs> nie chcąc czegoś uszkodzić. W każdym razie tak wygląda kierownica z mostkiem firmy BBC.
No cóż, dziękuję w takim razie. Teraz już chyba rzeczywiście najbliższy unboxing będzie z ramą i właśnie sztycami i tarczami jeszcze, tarczami hamulcowymi i piastami do kół szosowych karbonowych. Także zapraszam. Proszę komentować, subskrybować i lajkować. Wszystkiego dobrego. Cześć.